Jak wam mówiłem, jestem w domu i będę robił meble z moim tatą. <laughs> A oto przed państwem moje łóżko i biurko. Tam z tych palet będzie łóżko, będzie też biurko. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, mam taki piękny plan, żeby to wreszcie jakoś ładnie wyglądało. Zobaczymy. Standardowo BHP przede wszystkim. Zero ochraniaczy, nie? Teraz mama na mnie patrzy i pewnie narzeka. Och, nie mów, że tu jest mama, bo mama nie chce być w kadrze. No to teraz przed nami standardowy kierunek Warszawy. A jedzie ze mną moja siostra, która słychać ją trochę. Marta, przedstaw się, żeby ciebie wszyscy znali. Tak, to moja siostra. Okej, to do Warszawy. A, jeszcze Palka. No tak, dobra, Palka.
Feel the touch, it makes me want you even more. So tell me that you like me, and that's for sure.
To jest Alek.
Szczególnie mało inteligentny.
Chyba go... Cześć Alek, powiedz. Nie otworzysz bagażnika.
On się wstydzi.
Wrzuć ten, siedzisz z tyłu. No nie, no brudas pisze. No Alek, jedziemy do Warszawy.
A sobie palca pobrudziłem.
Napisał właśnie brudas na samochodzie.
Dobra, umyję to.
Nie pokażę samochodu, bo jest brudny. Dobra, jedziemy do Wawy.
Ej, tam i tak.
<laughs>
Jest za nowocześnie się robi.
Mam bałagan? Nie wiem.
O, jaki bałagan ładny. O, coś leci. Fotele, za które Marta zapłaciła tysiaka i nie wiem po cholerę.
Boże, nie mów.
Nie ma tu miejsca nawet. No ale spoko, nie? Nie, sorry, 950.
Ale jakie ładne są.
900.
Takie peklowane.
To są ładne.
Chcesz usiąść na tym fotelu, ale? Zapraszam.
A to
Taką starą babcią pachną.
jakieś doznania tu są?
Ale mam nadzieję, że niedługo już nie będą tak śmierdzieć.
Niedługo będą Martą pachnieć.
Jezu.
Moczysz je w wodzie przez 3 minuty, po czym je napęcznieją i na ciepło je robisz i dodajesz sobie banana, siemię lniane albo migdały, jakieś orzechy.
One napęcznieją, tak? Mhm.
Albo możesz też zrobić jaglaną kaszę.
Okej. Też namaczasz, też wodę, tak?
Też z owocami, tak. To już, no.
Boże, jak to musi smakować okropnie.
Więc Adaś, to jest zdrowsze niż kanapki. No i tyle, no.
Ja żyję na kanapkach.
Czy chcesz czekoladę?
<laughs> Możesz sobie zrobić zdrowe. Godzina 12. Chcesz czekoladę? Cześć. Tak, Aleks się nie żegna, tak?
No.
Ale śmieszne. Wiecie co? Powiem wam, że mój przyjaciel powiedział, że to jest przeokropne mieszkanie. I się teraz przerazicie. <laughs> Zobaczcie, co jest za mną. Tak, to jest okienko. Nie wiem, donikąd chyba. Śmiechu warto to będzie, słuchajcie. Tu, jak to się nazywa?
Parowar.
Parowar. Nawet mam parowar, czajcie? Nie no, ten pokój jest brzydki, jest on do zrobienia, ale jest brzydki teraz. Ale teraz chyba nie jest już tak źle. Jeżeli chodzi o mój pokój, spędzam w nim masę czasu, dlatego chciałem go dostosować jak najbardziej do siebie. Pierwszą rzeczą jest komputer, dzięki czemu mogę tworzyć dla was, ale też oglądać filmy. I tu właśnie jest dodatkiem telewizor. Nie mogę wytrzymać bez telewizora, uwielbiam oglądać filmy wieczorami, w nocy, dlatego też jest on tutaj w takim centralnym miejscu. Jestem lekko sentymentalny, dlatego też musiało się znaleźć miejsce na zdjęcia. Jest pełno ramek, które jeszcze nie są zapełnione. Nie mam czasu pójść do fotografa, ale część już jest, mała część, będzie jeszcze więcej. Jest też kilka książek, które obecnie czytam albo już przeczytałem. Jest i srebrny znaczek YouTube w takim miejscu honorowym, bo jest to dzięki Wam oczywiście powód do dumy. Jest i łóżko, czyli centralny punkt mojego małego pokoju. Z palet, 4 palety, po dwie na każdej stronie. Materac wymierzony idealnie pod to. Całe skomplikowane łóżko wystarczyło pomalować, zeszlifować, ale to już widzieliście. Jest i tło fotograficzne, dzięki czemu nie ma żadnych takich haczyków jak kiedyś. Jest po prostu gładkie, białe tło. Jak Wam kiedyś mówiłem, będę dostosowywał ten pokój do tego, żeby był małym studiem. Stąd też panele akustyczne, na które wydałem masę kasy. I szczerze powiedziawszy, nie wiem, <laughs> czy one w jakiś sposób poprawiły dźwięk.
Tak to właśnie wygląda, gdy nagrywam. Robi się o wiele mniej miejsca. Jest aparat, są softboxy. <laughs> I trochę wygląda to, jakbym stał na małej scenie, bo stoję wtedy na paletach. Jeżeli chodzi o telewizor, pomaga on, bo tam mogę sobie napisać cokolwiek. Mogę jeszcze raz obejrzeć filmik, który komentuję, więc jest to taki mały prompter, chociaż z prompterem to tylko chyba ja to tak nazywam. Robi się tu szybko, gorąco, ciasno, a nie jest tak komfortowo jak kiedyś, ale może wygląda przynajmniej bardziej profesjonalnie. Mam nadzieję, że te filmy mimo wszystko jakość nie zmieniła się na gorsze. Jeżeli się zmieniła, to tylko na lepsze. Zobaczyliście, jak dostosowałem swój pokój do nagrywania. Teraz sprawdźcie, jak mój pokój wygląda wieczorem. A nocą mój pokój to już inna bajka. Mocno zareagowaliście na ten romantyczny klimat pod paletami. Co to takiego? Skąd te lampki? No to zwykłe lampki choinkowe. Wyszło to bardzo tanio, a efekt, jak zauważyłem, bardzo Wam się podoba. Dlatego jeżeli chcecie mieć własny pokój, niepowtarzalny, ale przede wszystkim tani, przemyślcie, czy palety i skrzynki po jabłkach są dla Was. Moim zdaniem fajnie to wygląda, fajnie można to dostosować, pomalować. Mam nadzieję, że ten pokój Wam się podoba. Jeżeli tak, napiszcie to w komentarzu. Widzimy się w kolejnym vlogu. Hej!